Dobra, siemanko YouTube. Dzisiaj takie wideo z mojego treningu, ale na początku chciałbym troszkę przedstawić Wam aktualizację, co u mnie słychać, jak to wygląda na dzień dzisiejszy. A więc zaczynamy. Mamy do zawodów niecały tydzień czasu, czyli dzisiaj mamy niedzielę, start jest w sobotę, no to tak naprawdę zostało mi 6 dni, 6 dni do samych zawodów, 5 dni do weryfikacji, bo weryfikacja jest dzień wcześniej. No i lecimy już w zasadzie w piątek z Michałem, bardzo wcześnie, wcześnie rano, gdzieś w okolicach 5 wylot, także gdzieś tam koło 4 trzeba już być na lotnisku. To tak z takich ciekawostek odnośnie wyjazdu na zawody MuscleContest w Irlandii. A co słychać obecnie u mnie, no to mamy już ostatni tydzień, czyli tak zwany peak week. Troszeczkę podniesiona podaż wody w ciągu dnia, podniesiona podaż soli w ciągu dnia. Oczywiście zmniejszone węglowodany, no bo to cały czas walczymy z limitem wagowym, ale de facto nie zostało tragicznie do tego limitu, bo można powiedzieć, no bo na dzień dzisiejszy ważę 100 kg plus minus, wczoraj było nawet 99,6, dzisiaj była setka z rana, a limit mój w mojej kategorii to 96,2 kg, także jeszcze no takie 3800 można powiedzieć trzeba z wody gdzieś tam z tkanki okołomięśniowej po prostu no, zrzucić, pozbyć się tego, żeby w dzień weryfikacji limit był wykonany na tip-top i móc zacząć ładować. To tak pokrótce odnośnie właśnie okoliczności startu, a teraz właśnie rozpoczynam taki blok treningowy innym systemem niż do tej pory trenowałem. Do tej pory był taki standardowy, kulturystyczny, prehistoryczny, można powiedzieć split z bardzo prostym podziałem. Teraz od dzisiaj w zasadzie wchodzę na takie treningi obwodowe, można powiedzieć. Nogi już są za mną. Ostatni trening wykonałem 3 albo 4 dni temu. No, był, nie powiem, katorżniczy i ciężki. Także teraz te nogi odpoczywają, dochodzą do siebie. Cardio już tak samo odstawione, bo moje nogi, żeby się fajnie prezentowały, no to muszą mieć 10 dni minimum takiego totalnego odpoczynku właśnie od cardio, od treningu siłowego. Wtedy one prezentują się lepiej, bo są pełniejsze. Separacja tak samo fajnie wychodzi. Także tutaj już nogi mamy po prostu za sobą. Lecimy sobie w tym tygodniu z samą górą. Treningi z samej góry będą w systemie, tak jak już wspominałem, obwodowym. Będę sobie wykonywał na trzech stanowiskach pod rząd, można powiedzieć, klatkę, plecy i bark. W takim trisecie, takiej serii potrójnie łączonej, można powiedzieć. Od razu jedno stanowisko przy drugim. Dlatego wybrałem sobie dzisiaj na ten trening taką mniejszą, kameralną siłownię, gdzie tych ludzi nie ma tak dużo. Maszyn jest, można powiedzieć, dosyć sporo. Poustawione są blisko siebie, dlatego będę miał ten komfort transportować się pomiędzy maszynami i robić to w sposób, no, taki dość szybki i bez tam zbędnych przerw, bo tak jak już wspominałem, będą to trisety. Przerwa pomiędzy taką serią to jest tylko gdzieś tam właśnie dojście od jednej maszyny do drugiej i od razu, można powiedzieć, jazda z kolejną serią na kolejną partię. Wykonam sobie, myślę, na duże partie, czyli klata, plecy, barki, trzy takie obwody po trzy serie. Tak, pierwsza wiadomo seria taka rozgrzewkowa, dwie takie docelowe będę chciał jeszcze zrobić no, z utrzymaniem takiego, można powiedzieć, ciężaru w miarę stosownego. Wiadomo, to jest ostatni tydzień, te ciężary już nie są takie jak gdzieś tam 3-4 tygodnie temu, ale będę się starał maksymalizować te ciężary, żeby te obwody tej góry pozostały w miarę o dość fajnych proporcjach. Ja już, można powiedzieć, rozgrzewkę mam za sobą. No to co, zabieram się do pierwszego takiego trisetu. Nie wiem, jak z nagrywaniem sobie poradzę. Czy dam radę to sklecić po prostu trzy serie w jednym, czy po prostu będę nagrywał po kolei. Dzisiaj taki freestyle, wyjdzie wszystko w praniu. Także zapraszam do dalszej części materiału z treningu. Dobra, zaczynamy trening właściwy. Pierwsza maszyna, wyciskanie takie w skosie dodatnim, klatka piersiowa. Jadymy.
No, 12 ruchów z trudem. I od razu przechodzę do ściągania skóry takim fajnym uchwytem typu Batman, czy jak się to nazywa, chyba Batman. Oddech jeszcze nieuregulowany, a tu już kolejne stanowisko czeka. O, dzisiaj będzie jazda.
Pierwszy obwód taki na większe partie już za mną. Przedzielimy to sobie łapami, czyli zrobię taką serię łączoną triceps z bicepsem. A że dorwałem tutaj taki fajny sprzęt z Hammer Exchange'a. Nigdy w zasadzie nie robiłem na takim urządzeniu, dlatego testujemy. Najpierw leci triceps i zaraz po nim leci biceps. Maszyny bardzo podobne do siebie. Dwie takie przedzielone, można powiedzieć. Z tym, że tutaj mamy ruch prostujący, taki z góry, a za mną jest maszyna na biceps, też podobna, ale te przekładnie działają w drugą stronę, bo uginamy te rączki.
Dobra, przede mną drugi obwód. Tym razem zaczynam sobie od barków, a dokładnie od tylnego aktonu. Robię sobie taki face pull w pozycji siedzącej. Takimi długimi sznurami, można powiedzieć. Od razu przychodzę na wiosłowanko na plecy, na takiej fajnej maszynie, urządzeniu, jak zwał, tak zwał, zaraz zobaczycie. Bardzo proste urządzenie, a naprawdę brakuje tego na większości siłowni, a naprawdę jest to sprzęt, można powiedzieć, kozacki. Prosty, a bardzo fajnie działa. No i na klatkę maszyna, wyciskanie takie klasyczne, leżąc normalnie poziomo. I jadę dalej z moim treningiem. No i oto te urządzenie, o którym wspominałem. Na plecy, dwójki idzie zrobić, kaptur idzie zrobić, wszystko idzie zrobić. Są to dwa niezależne takie ramiona, na które zakładamy ciężar i możemy wykonywać dowolny ruch w płaszczyźnie góra-dół. Ja robię tutaj wiosło, rączką taką, powiedzmy jakby nachwytem do dzieła.
Drugi większy obwód za mną. Zaczynam drugi, ten mniejszy, można powiedzieć, czyli łapy. Na triceps będę wykonywał sobie takie prostowanie za głową linami na wyciągu dolnym i od razu przechodzę do uginania na biceps w takim lekkim odchyleniu w oparciu o łapkę. Także prezentuję, jak to wygląda i jedziemy.
Dobra, przede mną ostatni taki obwód, większy można powiedzieć. Zacznę tym razem od barków, później plecy i klatka. Na barki polecą wznosy bokiem, takie standardowe hantelkami. Plecy to będzie maszyna Hammer Strength, takie wiosłowanie, przyciąganie można powiedzieć podchwytem takim delikatnym. I na klatkę wyciskanie maszyna również Hammer Strength, skos dodatni. I to by było w zasadzie na tyle. Postaram się pokazać po jednej serii tego właśnie zestawu i chyba będę się z tego miejsca żegnał, bo bateria się kończy. Forma w świetle tak się prezentuje. Także zapraszam na ostatnią serię i dziękuję za obejrzenie materiału. Kto dotrwał do tego momentu, to serdecznie dziękuję. Na koniec jeszcze wrzucę fotki z dzisiaj w takim dobrym świetle u mnie w domu, w kuchni. Wyszły moim zdaniem fajnie, forma się dobrze prezentuje. Zostało doczekać jeszcze te 5 dni, zbić tą wagę, no i wjeżdżamy tam jak dzik w szyszki z Michałem. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.